Czy wiesz, że studia w A G H mogą być dla Ciebie niesamowitą przygodą? A G H. A co to takiego? Na pewno o nas słyszałeś, ale może niektórych zaskoczymy. Nie jesteśmy tylko największą uczelnią techniczną w Polsce. A G H to uniwersytet. Około dwadzieścia jeden tysięcy studentów zajmuje się nie tylko naukami technicznymi i ścisłymi, czy naukami o Ziemi, ale również naukami społecznymi z uwzględnieniem aktualnych trendów światowej nauki i biznesu. Ponad dwa tysiące pracowników naukowo-dydaktycznych na siedemnastu różnorodnych wydziałach wspiera studentów w odnalezieniu własnej drogi i pozwala na rozwój w wybranych przez nich dziedzinach. A G H jest członkiem konsorcjum Universay, czyli Europejskiego Uniwersytetu Kosmicznego dla Ziemi i Ludzkości. Zadaniem A G H jest między innymi rozwijanie badań i kształcenia z obszaru inżynierii kosmicznej. Dzięki statusowi uczelni badawczej i świetnej ofercie naukowej elastycznie łączymy naukę z badaniami, umożliwiając zaliczenie przedmiotów w ciekawy i praktyczny sposób. Na przykład poprzez udział w studenckich projektach, grupach konstrukcyjnych czy pracując w małych grupach, ucząc się i eksperymentując pod czujnym okiem ekspertów. Koniec wstępu. To nie spot, w którym bez końca pokazywać będziemy nowoczesne laboratoria i opisywać każdy wydział, czy wymieniać wszystkie nasze osiągnięcia. Te informacje znajdziecie bez problemu w internecie oraz w innych naszych materiałach filmowych. Wierzymy, że uczelnia wyższa to nie tylko budynki, zajęcia i wyniki naukowe. Nie boimy się inwestować w pasję naszych studentów i pracowników, bo to właśnie one napędzają naukę, pomysłowość i prawdziwe sukcesy. Dzięki niesamowitej różnorodności inicjatyw naszych studentów i pracowników, działalności stu sześćdziesięciu organizacji studenckich, w tym stu czterdziestu kół naukowych, widzimy, że przodujemy w konstruowaniu zeroemisyjnych elektrycznych łodzi wyścigowych, budujemy samoloty solarne, elektryczne motocykle enduro oraz bolidy wyścigowe. Występujemy w najbardziej prestiżowych zawodach i mamy zamiar podbić cały świat, a może nawet i kosmos. Wspinamy się, żeglujemy, wysadzamy rzeczy w powietrze, robimy filmy, konstruujemy, gramy i śpiewamy. Tak, mamy nawet orkiestrę reprezentacyjną oraz chór i orkiestrę smyczkową. To nie wszystko. A G H to także najlepsze media studenckie. Prowadzimy filmowy dom produkcyjny, rozgłośnię radiową, agencję fotograficzną czy własne wydawnictwa. Nieważne, czy studiujemy, czy pracujemy na uczelni. Kampus A G H to nasz dom, z którego jesteśmy dumni i ciągle się dla Was zmieniamy. Tak się składa, że mamy również całkiem niezłą lokalizację. Z rynku głównego dojdziecie do nas w dziesięć minut, a nasze słynne miasteczko studenckie znajduje się zaraz obok. Poza nowoczesnymi domami studenckimi znajdziecie tam korty, boiska, Akademickie Centrum Kultury, Klub Studio, które nakręca kulturalne studenckie życie Krakowa. Co ciekawe, mieści się tam browar górniczo-hutniczy. Tak, na A G H mamy nawet własne piwo. Kiedy nasi studenci odkrywają, że jest coś poza miasteczkiem studenckim, Kraków staje przed nimi otworem. O stolicy Małopolski powiedziano już tak dużo, że puścimy wam teraz parę ładnych ujęć z drona i przejdziemy do sedna. Są w Polsce miejsca ciekawe i ciekawsze. Małopolska wydaje się nam być tym drugim. To tutaj tego samego dnia możecie żeglować pomiędzy średniowiecznymi zamkami i zdobywać najwyższe polskie szczyty. Co ciekawe, nie tylko się wspinamy, ale prowadzimy tam również badania.
Ponoć już nikt nie ogląda dłuższych filmów, więc już kończymy. Rzućcie okiem na nasze media społecznościowe, gdzie znajdziecie najświeższe informacje i poznacie nasz styl życia. I pamiętajcie, A G H to miejsce, gdzie powstają idee, rodzą się sukcesy oraz przyjaźnie na całe życie. Do zobaczenia w A G H!